Siema, siemanko, z tej strony Kaja Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym mówię o książkach. Ja niestety, słuchajcie, nie uwierzycie, ale zachorowałam. No i przez to mi się posypały wszystkie filmiki, jestem mega do tyłu z filmikami. Minął już lipiec, a ja Wam miałam nagrać tier ranking książek przeczytanych w pierwszej połowie 2024 roku, no i nie udało mi się niestety tego nagrać, bo najpierw byłam na wakacjach, a później po wakacjach od razu zachorowałam. Z tego też względu nadrabiamy zaległości i mam nadzieję, że uda mi się to płynnie nadrobić, bo pomysłów mam dużo, ale niestety no siła wyższa tutaj sprawiła, że nie dałam rady się z tym wyrobić. Więc dzisiaj, jak już wspomniałam, mamy tier ranking książek przeczytanych w pierwszej połowie 2024 roku. Nie uwzględniam lipca w tym rankingu, no bo jakby pierwsza połowa kończy się na czerwcu, no ale że już mamy sierpień, lipiec nam minął, no to wiadomo, że jestem na bardziej takiej świeżej fali już z tą drugą połową. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Książek nie było dużo, dlatego że pierwsza połowa 2024 roku nie była bardzo obfita w książki. Przeczytałam ich 39. Natomiast jakościowo nie było najgorzej, co zresztą zaraz zobaczycie. Nie było mega dużo jakichś perełek, ale ogólnie oceniam do pierwsze pół roku nie najgorzej, jeżeli chodzi o jakość książek. To jest przecież najważniejsze, bo można przeczytać milion książek i każda jest zła, a można przeczytać, nie wiem, 5 i każdą ocenić na 5 gwiazdek i myślę, że każdy czytelnik się ze mną zgodzi, że dużo wyżej, jakby dużo bardziej pożądana jest ta druga wersja, czyli mniej, a lepiej. No dobrze, intro i zaczniemy sobie już pokazywać tier ranking. <laughs> No dobrze, ja się tu będę pochylać, bo nie mam tu za dużo miejsca, ale i tak już widzicie ekran, a nie mnie. Mnie tam z boku gdzieś, więc mam nadzieję, że nie będzie Wam to mega przeszkadzać. Przesunę się chyba tak. No dobra, i teraz tak. Zaczęłam rok od czytania dwóch książek Terry'ego Pratchetta, czyli dwóch pierwszych części Świata Dysku. Pierwszy to był Kolor Magii. Kurczę, nie chciałam go tu wcale dać. No patrzcie, zacina mi się ten komputer. O, pierwszy to był Kolor Magii, później Blask Fantastyczny. No i ogólnie ja ciągle czytam. Jestem już na piątym tomie. W lipcu przeczytałam piąty tom Świata Dysku. Mega udanie uważam, że rozpoczęłam to. Czytam po kolei te wszystkie części, chociaż z tego, co słyszałam, to nie trzeba. No i te dwie pierwsze powieści ocenię może w tym kierunku. Damy taką. Kolory Magii były średnie, ale w takiej wyższej półki średnich. Ale jeżeli chodzi o Blask Fantastyczny, to była ta książka dobra. Ja mega w ogóle jestem zaskoczona Światem Dysku w tym roku. Bardzo mi się podoba. Uważam, że Terry Pratchett jest mega mocno w moim gdzieś tam Uderza w poczucie humoru, które mnie śmieszy. Też to są bardzo mocno satyryczne książki, w takie znane różne motywy, ale też w politykę uderza, w jakieś takie zachowania ludzkie, takie wszystkie tematy tabu, jakieś dojrzewania, niedojrzewania, to wszystko jest poruszane w świecie dysku. Praktycznie co sobie wymyślicie, to najprawdopodobniej któraś część będzie satyrą na ten temat i to jest wspaniałe. Jednocześnie to jest osadzone w fantastycznym świecie. Naprawdę uważam, że to są książki, które warto znać, zwłaszcza jeżeli się uważa za fana fantastyki. Następnie przeczytałam trzeci tom Koła Czasu, Oka Świata, <laughs> Koła Czasu. No i trzeci tom Koła Czasu był najlepszy. Dla mnie to była prawie pięciogwiazdkowa pozycja. Nie wiem, czy nie będzie to mój ulubiony tom. Po pięciu przeczytanych, no nie będę się rozpędzać, no bo jest 15 tomów, ale po pięciu przeczytanych Smok Odrodzony jest najlepszą częścią. Ja po Smoku Odrodzonym tak naprawdę pokochałam ten świat tak najbardziej jak mogłam. Więc dla mnie to będzie się wahało między bardzo dobrą książką a objawieniem tego roku. Może nie dam jej jednak do objawienia, tylko z tego względu, że ja już ten świat znałam, więc dla mnie to nie było objawienie jako tako, bo objawienie to jest coś świeżego, a tutaj jednak trzeci tom. No ale była to zdecydowanie pozycja bardzo dobra i naprawdę, naprawdę mega ją polecam. Mega polecam tą serię, chociaż tak naprawdę ta seria nie jest równa, więc wydaje mi się, że jak ktoś zaczyna z fantastyką, no to Koło Czasu nie będzie raczej dla niego, natomiast dla już takich osób, które mają jakieś doświadczenie z tym gatunkiem, no to myślę, że taki must read ze względu na to, że to już jest trochę taki klasyk fantasy. Jednak no, ta seria jest bardzo znana i bardzo lubiana przez dużą ilość fanów fantastyki, zwłaszcza za granicą, na zagranicznym booktubie. Dobra, i dalej zmieniając trochę tak może klimat, to przeczytałam Czwarte skrzydło Rebeki Yarros. Wiadomo, ze względu na to, że była to głośna premiera zeszłego roku, 2023. Byłam ciekawa i raczej nie nastawiałam się na nic wyjątkowego, natomiast muszę przyznać, że mega wciągająca była ten pierwszy tom. Przeczytałam również drugi i zaraz go tu znajdę. O, jest tutaj, to od razu dwa sobie omówimy. Jeżeli chodzi o ten pierwszy tom, to nie był on wybitnie dobry, ale raczej się tego spodziewałam, więc nie było to dla mnie rozczarowanie. Była to książka zdecydowanie średnia. Ja już się na ten temat wypowiadałam w podsumowaniu lutego. Ogólnie rozumiem, dlaczego jest to tak znany i uwielbiany cykl fantasy. Bardzo mi się Fourth Wing podobało do 70%, natomiast kiedy ten wątek romantyczny rzeczywiście się tam dość mocno pojawia, to ta książka troszeczkę gubi to, co jest w niej dobre, bo tak naprawdę Mogłaby być czymś całkiem niezłym, jeżeli chodzi o konstrukcję świata, o smoki, o ten motyw szkolenia. I tego jest troszeczkę więcej w Iron Flame, czyli w Żelaznym Płomieniu. Dlatego też Żelazny Płomień ocenię na książkę dobrą. Może Was to zaskoczy. Ja naprawdę się wciągnęłam. Trochę już mi się rozmyło to po czasie jakimś, jak to czytałam, ale uważam, że naprawdę wywołało we mnie emocje ten tom. Ja nawet się wzruszyłam na koniec, czytając ten tom. I też Rebecca Yarros ma coś takiego w sobie, że przy tym się dość dobrze, dość szybko się to czyta, więc jak ktoś z Was szuka takiej, no to jest jednak romantazy, ale takiego romantazy, no, z takiej książki, która po prostu nie będzie bardzo wymagająca od Was, to wydaje mi się, że Czwarte Skrzydło czy też Żelazny Płomień będzie dobrym wyborem. A Żelazny Płomień też wspomnę tutaj, dużo ludzi mówi, że jest to gorsza część. Ja się chyba z tym nie zgadzam, ze względu na to, że tutaj ten wątek romantyczny trochę nam odchodzi na drugi plan. I rzeczywiście jest go trochę mniej może, później trochę jest go znowu dużo i to trochę psuje, ale końcowo wydaje mi się, że tak światotwórczo, o ile można powiedzieć o światotwórstwie w tej <laughs> książce, to jest to tom lepszy niż pierwszy. Na pewno się go ciężej czytało. Pierwszy tom zdecydowanie bardziej był wciągający, to pierwsze 70%, ale chyba końcowo gdzieś tam wywołał we mnie więcej emocji. Nie jestem jakąś wielką fanką tych postaci, bo Xaden czy też Violet to nie są jacyś wybitni główni bohaterowie, a nawet bym powiedziała, że są po prostu średnio napisani, ale no takie gdzieś zabicie czasu jak najbardziej polecam. I Kwiat wiśni i czerwona fasola to jest książka azjatycka. <clears throat> I kurczę, nie wiem, gdzie by ją tu postawić. Ja specjalnie dużo o niej nie myślę, ale też nie uważam, że to by była zła książka, więc może damy ją do dobrej kategorii i na pewno nad Żelaznym Płomieniem, myślę też, że nad Blaskiem Fantastycznym. Gdzieś w tym miejscu. W porządku to była książka. Jeżeli ktoś z Was czytał Ukochane równanie profesora, to wydaje mi się, że w trochę podobne tony wrażliwości uderza. Jeżeli ktoś z Was lubi Ukochane równanie profesora, to wydaje mi się, że Kwiat wiśni i czerwona fasola będzie książką dla niego. Jak najbardziej w porządku. Dalej Tańczące niedźwiedzie to jest reportaż o niedźwiedźnikach, <laughs> mega ciężkie słowo, i o tresowaniu niedźwiedzi. Oraz o tym, jak ten zawód zaczął upadać po tym, jak Bułgaria weszła do Unii Europejskiej.
Dobra to była książka, nawet bym powiedziała, że bardzo dobra. Damy ją chyba do bardzo dobrej. Bardzo mnie zaciekawiła. Dużo się można było dowiedzieć. Ja na pewnej płaszczyźnie nie rozumiałam tej książki. Pan <laughs> Witold pisał o PRL-u, natomiast ja trochę nie jestem mocno obeznana w tym czasie. Natomiast nie o to do końca chodziło. On używał takich metafor, zwłaszcza pod koniec książki, które gdzieś ja ich nie zrozumiałam. I to może jest jedyny powód, dla którego ta książka nie znajduje się wyżej, bo trochę byłam na nią za głupia <laughs> chyba. Ale ogólnie miała to, co ja bardzo lubię w reportażach, czyli dowiedziałam się czegoś, zapamiętałam to i wiem teraz więcej. Jakby to jest ważne. I paradoksalnie nie czytałam wiele reportaży, które by mi jakoś mocno zostały w głowie, a jednak Tańczące Niedźwiedzie są taką książką, która w tej głowie mi została. Gdzieś tam jakąś wiedzę mi ugruntowała, o której nie miałam bladego pojęcia. No dobrze, i dalej mamy trzeci tom Zbrodni niezbyt eleganckiej, czyli Zbrodnia pierwszej klasy. Chyba pójdzie na czoło kategorii średnia. Jednak mimo wszystko pierwszy tom chyba był... To jest też ciężkie. Ja bardzo długo czytałam ten tom. I chyba to jest to, dlaczego on będzie w kategorii średnia. Ogólnie to jest dobra seria. Ja uważam, że jeżeli miałabym jakiegoś w rodzinie jakieś dziecko, które by mega lubiło czytać książki, to na pewno bym ją poleciła. Jest w porządku, tu się też akcja dzieje w pociągu, więc to jest ciekawe. Wiecie co, ja jednak ją dam na dobrą i dam ją nad Iron Flame, bo to trochę smutne, że to było niżej. W porządku książka. W porządku, to jest literatura dziecięca, ja nie jestem grupą gdzieś tam docelową, ale mam zamiar kontynuować tą serię z czystej ciekawości, bo dość dobrze się bawię. To jest taka trochę Agatha Christie dla dzieci, a jeszcze tutaj w ogóle to jest wzorowane na morderstwie w Orient Expressie, więc jak ktoś z Was czytał i chce coś takiego, nie wiem, swojemu dziecku lub samemu przeczytać, to jak najbardziej Zbrodnia w pierwszej klasy jest w porządku. Dalej mam Challenge Accept, to jest jakiś romans. Sięgnęłam po niego tak z doskoku i naprawdę ja w tym roku przeczytałam całkiem sporo bardzo dobrych romansów. Niestety Challenge Accept do nich nie należy. Okropna to była książka, mega jej nie polecam. Była nudna, była głupia, okropna była. Jakby nie chcę więcej do tego wracać, już nawet tą fabułę wysunęłam z głowy. Dalej mamy Gniew Króla Smoków i Smoczą Straż. To jest drugi tom Smoczej Straży i drugi tom Smoczej Straży był książką bardzo dobrą. Czego nie można powiedzieć o tomie trzecim.
Który jest tu i który był książką średnią. Ja ją tak oceniłam w miarę na dobrą, powiedzmy, ale to było dla mnie rozczarowanie. To było dla mnie rozczarowanie. Gniew Króla Smoków był super, pierwszy tom był ekstra, naprawdę te dwa pierwsze tomy są bardzo solidne, jeżeli chodzi o Smoczą Straż. No i trzeci tom, który powinien w teorii mi się podobać, dlatego że jest związany z wyspą, ze statkami, ja bardzo lubię takie klimaty. To coś tu się wydarzyło takiego niekoniecznie dobrego, jeżeli chodzi o zainteresowanie czytelnika, bo potencjalnie fabuła jest dosyć ciekawa, nie mogę wam powiedzieć jaka, dlatego że pod koniec drugiego tomu dzieje się coś <laughs> mega niespodziewanego, no i to powinno nas w teorii zainteresować, ale jednak mega męczyłam ten tom i to jest chyba najgorsza książka Brandona Mulla, jaką czytałam, łącznie z pierwszym tomem Baśnioboru, który też nie był najlepszy. Więc tak, mega rozczarowanie dla mnie to było, tak z perspektywy czasu jeszcze większe, ale mam nadzieję, że trzeci, czwarty i piąty tom będą lepsze. I dalej mamy Biedne Istoty. Kurczę, no nie wiem, co z tymi biednymi istotami zrobić. Ja je czytałam pod film, bo byłam w kinie na filmie i przeczytałam przed. No i zasadniczo to jest mega ciekawa książka. Ja takiej książki wcześniej nie czytałam. Konstrukcję ma bardzo interesującą. To samo jej umieszczenie historyczne też jest bardzo ciekawe. No chyba damy ją na czoło kategorii dobra, bo problem z tą książką jest taki, że ja o niej za dużo nie myślę. I też, co będziemy mówić, a nie, nie w tym filmiku, bo to już w lipcu czytałam tą książkę. Ale będę jeszcze wspominać o tym w podsumowaniu lipca, bo czytałam też książkę z takimi mocno gotyckimi klimatami. Wy wiecie o tym, ja nie jestem wielką fanką takiego brudu gotyckiego w książkach. Biedne istoty takie są i wiem, że jak je przeczytałam, to powiedziałam, o wow, nie jestem tego fanką, a mi się nawet podobało. No ale teraz jak minęło już trochę czasu, to nie myślę o nich zbyt dużo, więc wydaje mi się, że czoło kategorii dobra będzie odpowiednim miejscem dla tej książki. Tylko przetrwaj noc Riley Sagera. O, to pójdzie chyba niżej niż Iron Flame też do dobrej. W porządku to była książka. W porządku to była książka troszeczkę przekombinowana na koniec, ale w sumie to nawet mi się to podobało. Wiecie, może to nie będzie popularna opinia, ale nawet to było na swój sposób ciekawe, chociaż może za bardzo to było przekombinowane i dlatego to dobra, a nie wyżej. W porównaniu na pewno do <clears throat> Zanim Wróć przed zmrokiem, to jest to gorsza książka, ale ciągle jestem zainteresowana twórczością Riley Sagera, czy jak tam się to czyta to nazwisko, więc na pewno nie zniechęciła mnie do autora ta książka. Żelazny Król. Żelazny Król to był mój reread i to jest dla mnie mega ciężkie, dlatego że że nie wiem do końca, co z tą książką zrobić. Ona pójdzie raczej do kategorii dobra, dlatego że pomysł na świat jest bardzo dobry. Ja uważam w ogóle, że gdyby ta książka była pisana troszeczkę bardziej we współczesnych czasach, chociaż ten 2018-2020 rok, to mogłaby trochę więcej osiągnąć, bo to było pisane gdzieś około w latach 2010-12 i to jest fantastyka młodzieżowa osadzona w świecie, to jest urban fantasy młodzieżowe, można tak powiedzieć, osadzone w świecie szekspirowskiego Otella, Otello się nazywa ten dramat. Tam są elfy i tak dalej, i tak dalej. I ogólnie książka ma mega taki fajny klimat. Ja na początku się zdziwiłam, że Vesper wydaje tą pozycję, ale później jak to przeczytałam już readując, to zrozumiałam, dlaczego tak jest. To trafi na pewno do dobrej i to trafi chyba niżej niż Blask Fantastyczny, ale wyżej niż Zbrodnia pierwszej klasy. W porządku książka, ja na pewno będę kontynuować, czekam na kolejne wydania. Ja mam Żelazną Córkę, tylko jeszcze się nie zabrałam, a właściwie się zabrałam, ale nie kontynuowałam, jestem na jakiejś 30 stronie powiedzmy, więc może w najbliższym czasie się zabiorę. Miłość na później. Miłość na później to jest romans. W porządku był to romans, jak go przeczytałam, ale po czasie totalnie go nie pamiętam, dlatego też trafi na czoło kategorii średnia. No i co tu dalej? Dalej mamy chyba równo umagicznienie. Tak. Równo umagicznienie, czyli trzeci tom Świata Dysku. On jest średnio oceniany, ten tom, ale mi się nawet podobał. On jest dosyć błyskotliwy. Chyba podobał mi się bardziej niż Kolory Magii, więc damy go na czoło, nie, na koniec kategorii dobra, znad tylko przetrwaj noc. I dalej mamy Rebekę Daphne du Maurier. Rebeka chyba trafi do objawienia tego roku. Ze względu na to, że ja tak bardzo się nie spodziewałam, że ta książka będzie mi się podobać. Ze względów, które już wam mówiłam przed chwilą przy okazji Biednych Istot. Ja myślałam, że to będzie takie mocno gotyckie, a jednak Daphne du Maurier bardziej współcześnie to napisała. Ciężko mi to wyjaśnić. Tu jest ta tajemnica, ale to jest bardziej psychologiczne niż klimatyczne. I przez to mi się to tak podobało. Dodatkowo ta pierwsza osoba, ta nasza główna bohaterka, która na początku jest taką czpiotką, mega infantylna, może to denerwować, ale to jest mega ciekawe. Mega ciekawa jest ta książka i mimo że nie dałam jej 5 gwiazdek, bo dałam chyba 4,5, to podobała mi się bardzo, dlatego trafi do tej kategorii objawienie tego roku. Moje życie z Walterami pójdzie niżej niż Fourth Wing. Ja na ten temat nagrywałam filmik, bo porównywałam serial do książki. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Tu nie będę się za dużo wypowiadać na ten temat. To jest powieść młodzieżowa.
I tyle. Wzór na miłość za to trafi do kategorii słaba. Mimo wszystko jest to lepsza książka niż Challenge Accept. Dlatego, że Challenge Accept po prostu nie było za dobrą książką tak ogólnie, a Wzór na miłość mógłby się komuś podobać, tylko nie podobał się mi po prostu. Dlatego będzie to kategoria słaba. Mega rozczarowanie, jeżeli chodzi o Christinę i Loren. No spodziewałam się czegoś lepszego. Czytałam to na urlopie. Średnio. Malibu płonie. Malibu płonie jest na pewno książką lepszą niż Biedne istoty. Trafi na czoło kategorii dobra. Zapraszam Was na recenzję na moim kanale. Jest całe 30 minut prawie poświęcone tej książce, więc tam wszystko mówię, dlaczego tak, dlaczego nie inaczej. Daisy Jones and the Six ciągle pozostaje moją ulubioną książką Taylor Jenkins Reid. Wyspa Skarbów. Wyspa Skarbów, czyli klasyk literatury, powiedzmy, że dziecięcej. Chyba na spód kategorii dobra. W porządku jest to książka, ja ją mega doceniam. Myślałam, że w ogóle troszeczkę inna to będzie książka, a tutaj ja lubię tego typu powieści przygodowe pisane gdzieś tam na granicy XIX-XX wieku. One mają w sobie to coś, ten sposób narracji jest bardzo interesujący. Można to też w Hobbicie zauważyć, czy też właśnie w Wyspie Skarbów, a także w powieściach Zaginiony Świat Artura Conana Doyle'a. To jest taki specyficzny sposób narracji, ja lubię takie powieści. Natomiast nie było to nic odkrywczego dla mnie, może z tego względu, że ja już znałam w miarę tą historię. Mimo wszystko mnie zaskoczyła na pewnych właśnie narracyjno-opisowych, w pewnych narracyjno-opisowych aspektach. No i dlatego myślę, że dobra, a nawet może wyżej niż tylko Przetrwaj noc. Nie, no to będzie wyżej, to będzie gdzieś tu, moi drodzy. No dobrze, Głodna Puszcza. Głodna Puszcza Marcina Mortki. Ja mam taki problem trochę z tą serią o kociołku, że ona mi się podoba, ja jestem zaangażowana, jak ją słucham, ale jak przestaję, to niekoniecznie chcę ją słuchać z powrotem. <laughs> Więc z tego względu może Głodna Puszcza była niezła. No może gdzieś tutaj, w tych okolicach bym ją postawiła. Taki środek kategorii dobra. Myślę, że jest w porządku. No i mamy Kwiaty dla Algernona. Kwiaty dla Algernona będą prawdopodobnie najlepszą książką przeczytaną przeze mnie w pierwszym półroczu. Nie wydaje mi się, żeby coś je przebiło. Wow. To była mega dobra książka, naprawdę. Ja bardzo Wam ją polecam, jeżeli jeszcze tego nie czytaliście. Ona gdzieś tam zachęca do myślenia i to jest dobre. To jest dobre w książkach, kiedy gdzieś tam sprawiają, że wychodzicie ze swojej strefy komfortu, a Kwiaty dla Algernona Tak ze mną robiły. Wyznania rzekomo porządnej dziewczynki są bardzo dobrą książką i to jest niewątpliwie prawda. Jedna z lepszych młodzieżówek, jakie przeczytałam ostatnio. Nie wiem, czy nie najlepsza, jaką przeczytałam w tym roku. Gdy nadarzy się okazja, to się zaraz pojawi. Też dobra młodzieżówka, ale Wyznania rzekomo porządnej dziewczyny chyba były lepsze. I tutaj Zdradzieckie serce, czyli druga część Fałszywego pocałunku. Mega jest mi smutno, że nie ma trzeciej części, dlatego że to jest tak angażująca fantastyka młodzieżowa. Ona miała swoje problemy, bardzo dużo swoich problemów, dlatego trafi do kategorii dobra, ale trafi wysoko. Trafi chyba na czoło kategorii dobra. Mega, mega angażujące. Gdyby troszeczkę ten wątek romantyczny dać na drugi brzeg i bardziej wyeksplorować świat, to mogłoby być nawet 5 gwiazdek, ale niestety ten świat troszeczkę nam tam kulał, mimo że był bardzo ciekawy. To trochę zmarnowany potencjał, bym powiedziała. I dalej mamy Ognie Niebios Roberta Jordana, ale to jest piąty tom, więc zacznijmy od czwartego, żeby iść po kolei, czyli Wschodzący Cień. Wschodzący Cień był spadkiem formy, troszeczkę zwolniła nam tu seria i dlatego mimo szczerych moich chęci pójdzie ona na koniec kategorii dobra, a Ognie Niebios mega dobrze się kończyły, dlatego pojawią się tutaj. No i tak się prezentują te trzy tomy Oka Świata, które udało mi się przeczytać w tym roku, czyli Smok Odrodzony był najlepszy, Wschodzący Cień troszeczkę przynudzał Wschodzący Cień, no i Ognie Niebios przynudzały też, ale kopnęły na koniec, więc myślę, że czoło kategorii dobra będzie na nie idealne. Gdy nadarzy się okazja, za to było mega dobrą młodzieżówką, natomiast mimo wszystko pójdzie ona niżej niż drugi tom Smoczej Straży, więc pojawi się na końcu książek bardzo dobrych. I teraz mam taki problem, bo mamy tu Życie marionetek TJ Kluna. Książka, która generalnie mi się podobała, ale też mnie bardzo irytowała i dlatego nie wiem, co z nią zrobić do końca. Myślę, że to jest książka dobra. Bardzo dobra bym nie powiedziała, że jest. Więc może czoło kategorii dobra będzie odpowiednie dla niej. I Jak uciec Houdiniemu. Jak uciec Houdiniemu będzie książką średnią i będzie jeszcze za moim życiem z Walterami. Szachmat. O, Szachmat. Chyba najbardziej wciągający mnie romans w tym roku, naprawdę. Bardzo dobry. Bardzo dobry. Ogród Imperium. Ogród Imperium mnie mega zaskoczył, bo po pierwszym tomie, czyli Dłoni Króla Słońce, nie spodziewałam się czegoś dobrego po tym tomie, ale jednak dostałam całkiem solidną fantastykę. Jednak to, że autor zdecydował się pokazać perspektywę wielu bohaterów, nie tylko głupiego kundla, było tutaj wygrywem. Zdecydowanie, więc damy to gdzieś pomiędzy Zdradzieckim Sercem a Malibu Płonie. Albo może nie, może między Malibu Płonie a Biedne Istoty. Każde serce to wrota i patyki i kości. To naprawdę jest porządna fantastyka. Pójdzie do bardzo dobra, pójdzie za Smoka Odrodzonego jednak.
Ale naprawdę, naprawdę mega, mega klimatyczny, takie urban fantasy. Bardzo polecam, jeżeli ktoś z Was nie czytał. Ann z Zielonych Szczytów może nie jest objawieniem tego roku, bo to był mój reread, ale mimo wszystko trafi do objawienia tego roku, bo w tym tłumaczeniu jeszcze jej nie czytałam. Dalej mamy Cieplarnię. Nie będę się tu rozwodzić nad Anią, no bo już dużo powiedziałam też w podsumowaniu czerwca. Cieplarnia. Ojejku, Cieplarnia to była mega dziwna książka, ale też była mega nierówna. Może na czoło kategorii średnia, albo na koniec kategorii dobra. Może ze względu na to, czym jest ta książka, dam ją na koniec kategorii dobra. Psalm dla zbuntowanych w dziczy. Boże, zbudowanych w dziczy. Ja wiecznie czytam zbuntowanych. Psalm dla zbudowanych w dziczy. No dobra to była książka. Problem taki, że trochę mi wymknęła się z głowy przez ten czas. Więc może damy ją nad Życie Marionetek. To w ogóle były podobne książki. Życie Marionetek i Psalm dla zbudowanych w dziczy. A dajmy je koło siebie. Może w tej konfiguracji. Chociaż może nie. Może tak. Niech będzie tak. Mord. Mord, czyli chyba moja ulubiona część świata dysku do tej pory. Bardzo mi się podobała. Podobała mi się bardziej niż Tańczące Niedźwiedzie, ale mniej niż Patyki i Kości i Każde serce to wrota, dlatego się po prostu ustawiłam ją między tymi pozycjami. I dalej mamy Nekroweta. Pierwszy tom Nekroweta był bardzo fajny. Pójdzie na czoło kategorii dobra, bo mega mnie zaskoczył. Z perspektywy czasu trochę może się pospieszyłam, że go tak oceniłam, ale jak do niego wracam też raczej, chociaż wiecie co, nie, dam go niżej, bo przypomniało mi się, że na samym początku książki główna bohaterka, to nie jest spoiler, bo to jest sam początek książki, traci oko i jakby totalnie nic się nie dzieje w związku z tym. Ona po prostu przechodzi na porządku dziennym z tym, że straciła oko. To jest mega dziwne. Bardzo dziwne i może dziwniejsze niż Biedne istoty, więc pójdzie gdzieś tu, ale drugi tom już był gorszy, dużo gorszy. Może nie dałabym go do średniej, ale na koniec kategorii dobra. W ten sposób. No i tu mamy wszystkie książki, które przeczytałam w 2024 roku, w pierwszej połowie tego roku. Możecie sobie jeszcze zrobić ostatni look, a ja już wracamy na mnie. Hej! No i mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dajcie znać, co jest objawieniem Waszego roku. No bo w moim przypadku to za dużo tych książek nie trafiło do tej kategorii, ale liczę na to, że druga połowa będzie lepsza. Już praktycznie mam chyba 3 książki, które mogą pójść do tego objawienia, które przeczytałam w lipcu, więc nie, no może 3 nie, 2. Więc zaczęłam bardzo dobrze tą drugą połowę tego roku.
No i mam nadzieję, że będzie tylko lepiej u Was, u mnie i u wszystkich na świecie. Ogólnie. <laughs> Więc tyle. Ja Was zapraszam na mojego Instagrama, Goodreadsa. Linki oczywiście znajdziecie w opisie. Jeszcze raz przepraszam Was za te opóźnienia, jeżeli chodzi o filmiki. Życzę Wam miłego dnia i tygodnia. Hej!